Ośrodek szkolenia we Wrocławiu należy do najlepszych w Polsce. To spod ręki naszych szkoleniowców wychodzą prawdziwe perełki, które później przez lata występują w różnych reprezentacjach kraju. W turnieju w Poznaniu wzięło udział kilkudziesięciu judoków wrocławskich klubów Gwardii, A Z S-u A W F, Juwenii i Śląska. Nie zawiódł przedstawiciel akademików Łukasz Błach, który zdobył złoto w kategorii do osiemdziesięciu jeden kilogramów. Tytuł mistrza Polski wywalczył też Damian Szwarnowiecki, dla którego jest to życiowy sezon. Wcześniej został mistrzem Europy juniorów. Walka finałowa Szwarnowieckiego w Poznaniu w kategorii do siedemdziesięciu trzech kilogramów była wyjątkowa dla jej uczestników i trenera Gwardii Zbigniewa Zamęckiego. W szranki bowiem stanęło dwóch jego podopiecznych. Szwarnowiecki wygrał z Piotrem Płońskim. Na drugim stopniu podium w stolicy Wielkopolski stanęli także Mariusz i Sebastian Janiccy ze Śląska. Wrocławscy judocy zdobywali także brązowe medale. Na trzecim stopniu podium stanęła Urszula Hoffman z Juwenii oraz reprezentanci A Z S-u A W F Łukasz Koleśnik i Jakub Wójcik. Za trzy tygodnie rozegrane zostaną w Opolu drużynowe Mistrzostwa Polski Seniorek i Seniorów. A Z S A W F Wrocław będzie bronić tytułu mistrzowskiego.